O, dwa Yasuo w sklepiku! Boże, no dobra, go no, next, next, nowy, nowy. Pięknie. Nie. Omg, będziemy mieli magnetic removery! Let's go! Byłem tam. Byłem tam. Dobra, widzowie, teraz będzie totalnie skupienia gierka bez żadnej poddymki. Ok? Wezmę sobie dwa Warwicki, bo Warwicka na pewno będę grał tutaj. To mógłby być moim czwartym challengerem. Jakaś Kalista szybka. To byłoby na pewno bardzo fajne. O, mamy już Titana. Mamy też pana Warwicka 2, więc na pewno zrobimy tak, zrobimy tak. Możemy pójść pod Ionię z Challengerami, z Yasuo Carry, z przejściówką z Warwickiem. I chyba to będzie nasz wybór tu. Się nudzi. Raj. Orn item, mech, też mech. To na pewno. 10 XP. To jest śmieszne. Ja i tak będę głównie itemizował tam. Dobra. Nieważne. Chyba po prostu tak. I tutaj będziemy mieli już ten. Dobra. Masz Warwiczek. Tutaj na przykład Titan's Resolve, Hodżyk i tak dalej. Super itemy. Dobra, kupujemy też Ionię w razie czego. Co to jest za spot? Dobra. I gramy na niego, ale dobra. Ważne, żeby ten Warwick się wystakował szybko. Ale może być ciężko z tymi Rek'Sai. Dobra, ale wydaje mi się, że Warwick tutaj wygrywa. Tak, Warwick nie dostaje obrażeń tutaj. Irelia dostała też bonus od Ionii. Dobra, wygramy, wygramy, zajebiście. Nie, totalny tryhard! Kurde! Bo to, że ja zrobiłem ósmy? Uuu, powiedziałbym coś. Ja bym coś powiedział, ale jesteśmy na Twitch TV. Dobra, no mam też Irelię 2. Testowałem ten augment do WW i powiem o tak, mega kiepski, bez niego WW jest better, ale może źle go budowałem pod niego? Nie wiem, nigdy nie grałem jeszcze tego augmentu, jakoś nie zagłębiałem się, jak go powinno się grać, będąc szczerym. Hodżyk? Hodżyk byłby tu genialny. Dobra, to biorę miecz. Albo... Aj, chciałem wziąć w sumie ostatecznie Cloaka, żeby zrobić nawet QSS-a szybkiego. Czekajcie, to jest galaktyka, że on your bench at the start of each round get one. No to ja robię tak i <laughs> wolę mu dać AD. Polecasz jakikolwiek innych herosów niż Ornn? Poro na pewno, żeby sobie nie rzeczy jakby nie zblokować. TF jest bardzo mocny. I chyba tych trzech bym polecał, no. Wiem, że dużo osób jeszcze lubi Urfa, ale ja jeszcze jakoś się bardzo nie czuję z graniem pod szpatułki. W sensie pod emblemy.
Draven OP? Nie, nie, nie. Draven jest fun to play z tymi spoilsami, ale no jest mega RNG. Jak nie dostaniesz dobrych spoilsów, to GG. A set 9 już jest, czy dalej PBE? To jest już set 9 normalnie, widzisz, chciwy Benek, tutaj mamy naszego Scuttla klasycznego. No patrzcie, if you don't have a magnetic remover. A, tu jest, dobra. Tak się już przestraszyłem, że nie będę miał removera. A go po prostu trzeba cały czas podnosić. Dobra, no gramy na chyba najsilniejszego gościa, na jakiego mogliśmy trafić. Trochę unlucky. Nie wiem, czy ten Warwick tutaj wytrzyma, szczególnie że tu jest Sunfire. Dobra, ważne, że ta Irelia. Dobra, mamy to, mamy to, musimy to mieć. Dobra, jest super. Dobra. No nie mogę tu niestety nic sprzedać. Set 2 w secie 9, dokładnie. Zekę to mi niby mogło być, ale nie podoba mi się zbytnio tu Zekę. Oj. Hodge. Hodge już lepiej. Hodge Deathblade, to na pewno robię. No, mamy super itemy. Czerwony pas Kirele ma. Bardzo dobrze się uczy. Dobra. A nie było pewne, że gramy na niego, więc wolałem utrzymać na 1000% win streak. Szczególnie, że teraz dwie walki i tak dostajemy. A jakbyśmy tutaj dostali teraz jakiegoś challengera, to już w ogóle byłoby zajebiście. Dobra, mamy już cztery ionki, bardzo dobrze jest. Irelia była na konkursie wiedzy o, nie wiem, jakie są useless konkursy wiedzy. Completed Item Anvil? Nie mogę się temu oprzeć. W konkursie wiedzy o Biblii na przykład była i dostała rzeczy. Dobra. Patrzę, że drugim naszym carry, jaki byśmy chcieli, to będzie sam ta Kai'Sa, to wezmę Hodge'a i dam to tu. Konkurs wiedzy o Unii Europejskiej, konkurs wiedzy o śląskich liniach autobusowych. <laughs> Nie mówcie, że jest coś takiego, proszę. Dobra, mam mega mocny board aktualnie, wydaje mi się. Tylko patrzcie, no, tak mi się wydaje cały czas, że jest mocny ten board, a to tak, i wiecie, no tak. Żeby one biły jeden target, żeby ta Kalista w razie czego mogła sobie zabić po prostu kogoś. Warwicka raczej powinienem trochę do tyłu dać. O, i gramy na tą Lissandrę. Dobrze, że ona nie ma jeszcze aż takich obrażeń, co? Ale i tak, no. Pff. Taki setup na Lissandrze to będzie zadawał obrażenia. Pff. XD na trzy spelki po prostu sobie zdjęła moją całą drużynę. Uuu, Yasuo. Ty, ja to dostaję! Huge, huge.
Dobra. Mi się Caitlyn podoba, fajna jest. Ojej, no Caitlyn to brzmi już trochę jak Trollin. Ja nawet nie pamiętam, jakie Caitlyn ma te... Jakie argumenty daje Caitlyn, jeśli mam być szczerym. Oj, ten pan Yasuo. Niestety nie pykło, dobra. Z niektórymi postaciami mogą być śmieszne. To prawda. Profesor poleca mi kupować Space Groove Nasusa. PogChamp. Może się gierka zlaguje i da ci rzeczy z poprzedniego setu. Nigdy nie wiadomo. Dobra. A, i ona się za bardzo leczy, szkoda. Dobra, no ale utrzymaliśmy chociaż <laughs> streaka. Ty, co tu się stało? Co tu za... Ja projektował. Oj, no i śmierdzielki niestety z TF-em grający pod Zekę, no... To się będzie działo na razie. Dobra, ale my mamy tego lustrika, ale takiego, że coś tam pozabijamy. Ty, a może nawet? Ty, ja to nawet wygrywam. Pokrzam. Dobra, zajebiście. Tons of Stats? Nie. Pandora Items 2 już nie. To też. Healing Orby. Ja chyba za bardzo lubię te Healing Orby, wiecie? Za bardzo je lubię. O, dwa Yasuo w sklepiku! Jest Kai'Sa. Dobra, jest zaje kurwa biście. Dobra, tylko teraz ściągamy tych aż tylu challengerów na rzecz tego, żeby dać Ionie. I będzie super. Będzie idealnie. Więc tego, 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 tego nie zagramy. Dawaj Kai'Sa, jeszcze jeden? Oj! Healing Orby tutaj by prawie. Delikatny, delikatny to jest luz. To tak, tak, tak. Nie, coś pomyliłem. Ja pierdolę, ale zjebałem. Co ja zrobiłem najlepszego? Nie, nie, seta zapomniałem. Set za tego. Myślałem, że set jest jakimś challengerem, nie wiem czemu. Ty, ale chyba i tak tu wygram? Tak, ja tu i tak wygrywam. Dobra, elo. Jeny, jak łatwo. Trzymam to, żeby zagrać na tą. Na Irelię. Dobra, na przykład teraz to, żeby mieć Jude Gauntlet na Kai'Sę. Dobra, zajebiście. O! Kurwa, no jest! Jazda! Albo zostać bandytą, albo Joga Bonito. Cześć Kirej, witam serdecznie. Dzisiaj jest jakiś dzień przychodzenia ludzi, których dawno nie, na streamie moim nie było. Tak jest dosłownie nazwa tego dnia.
Copacabanie. Dobra, no już jak mamy Yasuo 2, Kai'Sa 2, to wydaje mi się, że jest chilling i idziemy w ósmy. I dostawiamy Challengera. Pu, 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 pu. Kurde, ja jestem jakimś prosem przecież, jakimś prosem. Niedawno do ligi wróciłem, to stwierdziłem, że poglądam w TFT, to może coś wyciągnę z tego. No to dobrze, że cię wcześniej <laughs> nie było, tak powiem. Bardzo dobrze, że cię wcześniej nie było, no bo... Oj, dzisiaj jest tak zwany dzień trollingu. Rap grę se wcinam, panenka. Nie, dobra, no ale widzowie, sześcionia. Już to Yasuo pięknie klepie. A powiem wam, że na PB nie byłem do niego przekonany na początku. Twoje zdrowie, Kirej. Jedną rzecz mam w sumie lekko ogarniętą. Dobra, pięknie, to będą itemy potem na Ahri. Ależ cudnie. No to będą potem piękne itemy na tą Ahri. Ja pierdyle. Dobra. Czemu ludzie biorą te jebane magnetic removery? Nie wiem. Ten galaktyka jest tak useless. Cześć Jagoda, siemano. Witamy, witamy. Dobra, no teraz to już tym bardziej chyba powinno być dobrze, co? Jeszcze mam Irelię 3. Nie, jest zajebiście. Dawno ciebie nie było, Kirej. To samo mówiłem mu. To samo mu to mówiłem. Wszyscy na ciebie czekali, Kirej, tak naprawdę. Byli jak, aha. Byli, wiecie, jak na takie... Robię coś tam, dopóki Kirej nie dołączy do mnie na TikToku. Ty, czemu dostałem takiego stompa? Musiałem pozaliczyć wszystko i dużo zapierdol miałem? Zrozumialne. Oj, ta Rek'Sai trzyma bardzo dobre itemy. Oj, Yasuo, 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 leczenie, leczenie, healing orby? Nie nadążamy z leczeniem. Tu jest problem, tu jest tak zwany pies pogrzebany. Tutaj też chyba nie wygramy. Bo ta Rek'Sai chyba... Albo? Czekajcie. Pięknie! Pani Kai'So. Uwielbiam Kai'So w tym secie. Jeny. Top 4 jest Ahri z nawet spoko itemem. A zawsze będziemy mogli jej to zdjąć, co nie? Ajajaj. A, jeszcze chciałem tego Jinka przestawić. A, w sumie nie jest źle. Dobra. Mam ulepszoną to Mari. Ahri umiera od Freljordu. O, ten Freljord. O, ta Ahri nie umarła za to. Healing orby, healing orby? Healing orby! Może, może, może? Nie. Jest! Jest, jest. Healing orby. Oj, healing orby tutaj był bardzo ważny wybór. Coś takiego? Cześć, Karikol, dziękuję serdecznie za powodzenia.
Oj, Yasuo leczy się? Coś może podleczysz? Dobra, może win tutaj? Jest win, jest win. Ej, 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 win, win, win na tego gościa. I to taki, nie taki mały bym powiedział. Te healing orby są totalnie broken. Boże. Jak fura bokiem. I jaki tutaj item? Zz'Rot będzie super chyba, co? Kto więcej tankuje? Ta Irelia? Ojejku, a dobra. Jaka ocenka nowego TFT? No zajebiste jest, no. No mi się bardzo dobrze gra. Oj, Jarvan nie skastował, to GG, to wygraliśmy. No, nie wiem, ta Ahri nam takie dała boosta? Bo pamiętacie ten moment, gdzie takie było lekkie załamanie. W sensie, no teraz jest walka na klona. Ale tak ogólnie. Dobra, no. Ostatnio na niego wygraliśmy i to całkiem tak luźno bym powiedział. Bo on nie ma frontu dobrego, nie ma itemów na front. Mojego front działa tak naprawdę ten Freljord, który nam zabija, boże, stunuje unity, co nie? Oj, Yasuo nie skastował, ale nie zabił. Dostaliśmy Stompika. Dobra, nie Stompika. Dwoma jednostkami przegraliśmy. It's okay. To jest jeszcze kwestia ustawienia tutaj w tym wypadku mi się wydaje. Albo innych trochę castów. Jednak nie, jednak ten Yasuo idzie totalnie tutaj. O kurwa, i on się przestawił. Oj, oj, oj. To niedobrze, to bardzo źle jestem ustawiony. <laughs> Potem mój Yasuo deda od razu. Myślałem, że go zaskoczę, to on mnie zaskoczył. No. Chociaż Yasuo idzie na jego Azira. Proszę państwa. Nagła, nagła, nie. Chociaż może ta Kai'Sa zabije Azira? Elo, żelo. Aj, szraudzik, pięknie. Z nimi Asbel. Dobra, dobry shroudzik na pewno siadł. Całą drużynę mu zeshroudowałem. Ale już mi umiera Yasuo. Umiera też mi moja Kai'Sa. Ajajaj, no. No i patrzcie, ta Sejuani z Juggernautem przeżyła. Oj, zmarnowałem sobie na Shrouda. Oj, znowu się przestawił, ja pierdolę. Brakuje Guinsoo? Na kogo brakuje Guinsoo? Nie, no, tutaj nie ma jakiegoś braku Guinsoo. To, że on ma 4 Freljordy i temu Yasuo deda bardzo szybko. O, dobra, GG. Aj, no niestety, szkoda. Myślę, że tutaj nawet z tym Shroudem bym nie wygrał. Ale dobra, drugie miejsce też jest spoko. Ważne, że do przodu.